Jak umiera zwierzątko, to mi jest bardzo smutno. Boję się śmierci. Jak ktoś umiera, to idzie do nieba. Wyobrażam sobie, że na niebie są gwiazdki i księżyc.
Nie myślę o tym zbytnio, staram się omijać myśli na ten temat. Chcę żyć tak, jak żyję, jak najdłużej. Ja sobie tłumaczę, że jeszcze dużo życia przede mną, nie mam się nad czym zastanawiać, tylko żyć dalej przed siebie, iść. Wiem, jak inni mogą to przeżywać, ale no nie myślę o tym. Będę żyć pełną życia i dalej się cieszyć tym, co było, minęło i co będzie. Myślę, że spotkam się z najbliższymi, nie wiem, na przykład nasz dom będzie na chmurach, będziemy tam żyć.
Ja nie boję się śmierci, no. Staram się o niej nie myśleć. Wydaje mi się, że wtedy po prostu tracimy świadomość. Tak jak nie pamiętamy tego, co było przed naszym urodzeniem, tak nie będziemy wiedzieć, co będzie się z nami działo po śmierci. Bo to jest chyba najważniejsze, żeby nie cierpieć w tych ostatnich sekundach. I generalnie to chyba nic strasznego, po prostu przestajesz mieć świadomość tego, że istniejesz. Tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że tak jest. Ważne jest tu i teraz, nie można się przejmować tym, co będzie później, bo się popadło właśnie w taką paranoję, to nie ma sensu.
W tym momencie nie boję się śmierci, ponieważ mam 37 lat i nie myślę o tym w ogóle. Nie ukrywam, że może jak będę miała lat 70, może częściej będę myślała na ten temat, ale w tym momencie wydaje mi się, że mnie to nie dotyczy, że mnie w tym momencie gdzieś to ominie, mam przynajmniej taką nadzieję. W swoim życiu straciłam 3 bliskie osoby, 2 babcie i jednego dziadka. Pamiętam, że był to bardzo smutny czas, ponieważ byłam z nimi bardzo związana, także był to czas bardzo stresujący dla mnie i musiało minąć trochę czasu, żebym mogła się z tym jakoś pogodzić i sobie to wytłumaczyć, że dla nich to nie jest koniec, a jakiś nowy początek. Wydaje mi się, że śmierć to nie jest koniec, a początek czegoś zupełnie nowego. I mam nadzieję, że lepszego życia.
Najbardziej to obawiam się właśnie tej sytuacji, że kiedy przyjdzie ta śmierć, zostawię najbliższą rodzinę i jak oni sobie z tym poradzą. Tego się najbardziej obawiam. Nie samej śmierci, tylko że pozostawię swoich najbliższych. Będziemy mieć nowy swój świat i nie będziemy pamiętać tego, co było kiedyś, kiedy teraz, co jest teraz, tak?
Nie wiem, trudne jest to dla mnie do określenia. Ta śmierć, myślę, że przyjdzie dużo później niż wcześniej, także kiedy będę już starszą osobą i wtedy chyba zacznę się zastanawiać tak poważnie nad śmiercią. Na tą chwilę nie myślę o tym.
Ja o śmierci to w zasadzie rzadko myślę. Boję się na przykład bólu, żeby tam nie cierpieć przed tą śmiercią. Kiedyś trzeba umrzeć, niestety. Bez śmierci nie ma. Musi się kiedyś skończyć. Tylko żeby jakoś tak jak najszybciej, jeśli już mam umrzeć, to umrzeć jak najszybciej. <clears throat> A tak to wiem, że trzeba umrzeć, się nie da przekupić, <laughs> że można żyć długo. Także pewne lata się jak osiągnie, to trzeba umrzeć. Oby nie młodo, nie? A teraz już i tak mam odpowiednie lata, kiedyś śmierć przyjdzie.
Nie można się bać tego, co jest nieuchronne. Życie to jest byt ku śmierci, prawda? Nie boję się. Ja nigdy nie przypuszczałam, że ja będę tak długo żyła, proszę pana. Wie pan, czego się boję? Umierania. Żeby ono nie było ciężkie. Wolałabym umrzeć we śnie, w spokoju. Właściwie to nie marzę, żeby ktoś nawet trzymał mnie za rękę, bo ja uważam, że jak ktoś trzyma mnie za rękę, to będzie później miał traumę, że ja w tym czasie umierałam. Mogę umrzeć w samotności, ale żeby ona nie była bolesna. Nigdy się nie jest gotowym na śmierć.